Siema. Przyjechałem sobie nad wodę popływać na supie. Dzisiaj zobaczymy, co tu słychać. Trochę wietrznie, ale to nic. Rozkładamy tego wariata. Pompeczka. Muszę sobie kupić elektryczną, bo tym to jest gibania. Pyk. Ciapy wodne. Kluczyki do wora. Idziemy się wodować. Idę na takie spokojne miejsce. Na taki półwysep. Słoneczko fajne, jeszcze takie zachodzące będzie. Dobra, jestem na wodzie. Zwodowałem się, spotkałem tutaj kolegę słupowego. Z piesiem jeszcze był na dodatek. Odpływam pod wiatr chyba na razie. Zaraz się przesiądę w tryb sportowy. Dobra. Na kolana. A jeszcze musi to się nagrywać przecież wszystko. Dobra. Jedziemy pod wyspę. Dobra. Opa. O. Zaraz fiknę i będzie. Płyniemy pod mostek. Taką przejściówkę.
To jest taka żwirownia dawna pod Międzyrzecem Podlaskim. Jeden z akwenów został ucywilizowany na potrzeby rekreacyjne. Jest jeszcze kilka innych akwenów, ale tam nadal trwa wydobycie piasku, żwiru pewnie. Mogę da- dodać dwa słowa o kamerce. Ostatnio jak byłem, ale płytko. <clears throat> Wpakowałem się z nią do wody i spoko. Ganiałem jakieś ryby. To wrzucę wam przebitkę. Ale co się dzieje, to się dzieje, że zalewa, zalewa mikrofony, więc dźwięk później się słabo dosyć nagrywa. Zalewa głośnik. No to głośnik ledwo co gra i trzeba ją później dobrze wysuszyć w takim wypadku, żeby wszystko było bezpiecznie, żeby nie uszkodzić sprzętu. Normalnie to nie wiem, do trzydziestu metrów chyba jest to zanurzenie bez tej dodatkowej obudowy, a z obudową to tam sześćdziesiąt czy i więcej. Dobra, wypływamy z tej zatoki. Wrzucę jeszcze przebitki na koniec. Jak byłem z ziomalem, coś poskakałem, przyświrowałem. Dzisiaj jestem sam. Da się pływać w dwie osoby. Trochę ciężej jest utrzymać równowagę, ale jest to możliwe. No i osoba z tyłu musi pedałować.
Może takie kółko jeszcze zrobię dookoła akwenu. Tam jeszcze są jakieś zatoki. Co my tu mamy na mapie? Coś tam jest. Plaża, yeah. Zrobimy mały przystanek. Wiosło selfie stick. Nie założyłem butów. Trochę ryzykownie, bo za każdym razem jak jestem nad wodą, to muszę sobie pociąć stopy. Jakieś kamienie czy inne badziewia w wodzie. Jest, jest dużo ryb. Ciekawe, czy będzie widać. Zrobimy im tak podejście z wiosła. O. Korzystając z przerwy, trzeba spenetrować wyspę. Ściągnę to. Założyłem ciapki. Można na post. Ale vloger, ty. Pa jaki ma kapelusz. Polska. O, koszulka w ogóle. Yy, z Buczyn. Z tydzień wcześniej, w niedzielę, przebiegłem półmaraton. Czwarty półmaraton z Bucki. Taki był mój mały cel sportowy. Dodatkowo.
Lepiej niż w tamtym roku. A jakieś pięć minut. W tym roku dałem bez zatrzymywania się dwa dwa zero sześć trzydzieści sześć. W tamtym roku miałem w Zbuczynie dwa jedenaście z kawałkiem w czerwcu, a w październiku w Lublinie to w porównaniu do tego pierwszego Zbuczyna to poprawiłem, bo tam o prawie szesnaście minut, jeden pięćdziesiąt cztery. Także jestem bardzo zadowolony z tego biegania, ale generalnie to już mi się nie chce biegać tak za bardzo, za mocno w tym roku. Coś tam będę sobie biegał, ale zawody już, już chyba pomijam. Dobra, nic tutaj nie ma, mała wysepka. Nagrywane z kija wiosłowego z jednej trzeciej. Yo! Au! Wlazłem w jakiegoś gwoździa. Mówiłem z tymi stopami przed chwilą, że zawsze coś musi się wydarzyć. Nie ma jakichś większych ryb. Nie widać. Tylko małe. Dobra, koniec tego fragmentu vlogowego. Trzeba płynąć dalej. Opa! Cieplutka woda. Ryby. Od razu na stojaka.
Zmiana kadru na pokładowy. Trzeba się czasem oderwać od ekranów w robocie. Cały czas gały w komputerze, monitory, jeden, drugi, trzeci. A tutaj po prostu chill i odpoczynek. Jakieś dumanie nad sensem życia na wodzie. Słoneczko. Głowa się resetuje po całym tygodniu pracy. Dzisiaj piątek. Dobra, jeszcze, jeszcze lecę na jedną zatokę. Objechać i pewnie koniec na dzisiaj. Za parę minut. A jeszcze z ciekawostek. W tamtym roku jak byłem, to znalazłem tutaj wylinkę węża zaskrońca. Taką, no nie wiem, do metra długości. Także zaskrońce też tutaj są. Dobra, koniec tego pływania.
Jakub Jumper. Muszę coś...
Na bombę!
Pod słońce. Jakub Jumper. Na łeb chyba lepiej.
I czekaj, lewa.
Lewa.
Może jakieś trzysta sześćdziesiąt. Salto nie zrobię, stąd nie ma gdzie.
Dobra, deska jeszcze trochę się tam suszy. Podsuszy. Składam się. Także super sprawa, ten supik. Polecam. Zmieniam obuwie i jadę na kebaba. Elo!